Umiłowane siostry i bracia, sześć lat temu, także w drugą niedzielę wielkanocną, niedzielę miłosierdzia, Warszawa spontanicznie modliła się w wielkiej wspólnocie ludu Bożego, dziękując dzień po odejściu Jana Pawła drugiego do domu Ojca za jego świętość. Dzisiaj, sześć lat po jego powrocie do domu Ojca, łącząc się z Rzymem, a przez Rzym z Kościołem Powszechnym, dziękujemy za oficjalne ogłoszenie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego błogosławionym. Moi kochani, ale dziękując Bogu Ojcu za to, że okazał w Janie Pawle drugim swoją świętość, my za jego wstawiennictwem podczas tej Eucharystii modlimy się, ażeby przyjąć najwspanialszą formę wdzięczności. A myślę, że najbardziej radowałby się i raduje się Ojciec Święty, kiedy stajemy się Jego naśladowcami w otwieraniu się na Bożą łaskę, w przyjmowaniu do naszego życia Chrystusa oraz w dawaniu świadectwa o Nim, który jest jedynym Zbawicielem człowieka. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, kochani kapłani, w sposób szczególny chciałem przywitać księdza prałata, sekretarza Nuncjatury Apostolskiej. To też jest widoczny znak naszej łączności z Kościołem Powszechnym. Ukochane siostry zakonne, wszystkie osoby życia konsekrowanego oraz wy wszyscy, umiłowani bracia i siostry świeccy, którzy zechcieliście uczestniczyć w tej mszy świętej dziękczynnej. Zamierzam wygłosić chyba najkrótszą homilię w mojego życia, ponieważ już prawie trzy godziny trwamy na placu, także nie obawiajcie się, nie będzie biskup długo mówił. I wysłuchaliśmy przegłębokiej homilii Benedykta szesnastego przed chwilą.
Z ostatniej lektury drugiego tomu Jezusa z Nazaretu, którego autorem jest Benedykt szesnasty, bodaj najbardziej zapamiętałem takie oto zdanie. Wiara chrześcijańska jest teraźniejszością, jest wchodzeniem w przestrzeń Boga i zachętą do dawania świadectwa. Wiara chrześcijańska jest przede wszystkim teraźniejszością. Nie tyle przeszłością czy przyszłością, ale jest przede wszystkim teraźniejszością. Ja sądzę, że to zdanie w sposób bodaj doskonały charakteryzuje nowego błogosławionego, ogłoszonego dzisiaj błogosławionym, Jana Pawła drugiego, naszego rodaka papieża. Dla niego wiara była przede wszystkim teraźniejszością. Wchodził w przestrzeń Boga. A kto wchodzi w przestrzeń Boga? Ten człowiek, który żyje z Chrystusem i zacieśnia komunię międzyosobową z Jezusem Chrystusem. Bo tylko On łączy człowieka z Bogiem. Jest jedynym Zbawicielem człowieka i świata. Podziwialiśmy Jana Pawła drugiego za jego kontemplację, za jego głęboką modlitwę. Byliśmy przekonani, jesteśmy, że był prawdziwym mistykiem. Żyjąc na ziemi, żył życiem Bożym. Właśnie wchodził w przestrzeń Boga. Ojciec Święty Benedykt szesnasty w swoim kazaniu dzisiaj kilkakrotnie nawiązywał do tego przegłębokiego hasła wypowiedzianego już w mszy świętej inauguracyjnej przez Jana Pawła drugiego. Nie lękajcie się. Nie lękajcie się otworzyć serca Chrystusowi. Nie lękajcie otworzyć drzwi i bram systemów Chrystusowi, ponieważ On ma klucz do serca człowieka. On jest tym kluczem.
Moi kochani, dlatego stał się apostołem i dlatego jeździł w ramach pielgrzymek po całym świecie, ażeby tegoż właśnie Chrystusa dawać ludziom, torować drogę do serc i systemów politycznych, ekonomicznych, kulturowych, temu, który jest jedynym Zbawicielem człowieka i świata. Wchodził w przestrzeń Boga i był prawdziwym apostołem Jezusa Chrystusa. Dzisiaj już za Jego wstawiennictwem Boga prosimy, ażebyśmy my także w taki sposób traktowali wiarę, wiarę chrześcijańską, żeby ona dla nas była nie tyle przeszłością czy przyszłością, ale by była teraźniejszością. Byśmy jako ludzie ochrzczeni wchodzili w przestrzeń Boga, idąc przez ziemię, pielęgnowali życie Boże w nas. I byśmy w każdym środowisku stawali się Jego apostołami i Jego świadkami. Zakończę tak, jak zakończył kazanie Benedykt szesnasty. Ojcze Święty, błogosławiony Janie Pawle drugi, błogosław nam z niebios, byśmy, tak jak Ty, traktowali wiarę jako teraźniejszość, pielęgnowali w sobie życie Boże i z każdym przeżytym dniem stawali się coraz bardziej wyrazistymi świadkami i apostołami Pana. Amen.